Hej kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. W tym filmiku postanowiłam przedstawić Wam produkt, który postanowiłam dla Was przetestować. Są to plastry odchudzające i oczyszczające organizm z toksyn. Słuchajcie, te plastry znalazłam u mojej babci, ona była niezadowolona po użyciu jednego opakowania. Ona ma bardzo poranione stopy, schorowane i po prostu ją te plastry piekły. Ale to jest taki przypadek, no, ona ma po prostu dużo ran, niegojące się te stopy, dlatego no, u niej mogło coś takiego wystąpić. No i po prostu przejęłam te plastry, że tak powiem. Ja nie miałam celu się odchudzać, ponieważ moja waga jest dobra i myślę, że rodzina by mnie po prostu zamordowała, gdybym faktycznie jakoś dużo schudła, bo no nie wiem, po prostu pewnie moi rodzice przyjechaliby z jakąś po prostu rurą <laughs> i zaczęli mnie jak tą gęś tuczyć. Także nie ryzykuję i nie chudnę, mam wagę, zresztą sama jestem zadowolona z mojej figury, także to nie o to chodziło. Chodziło o to, że pomyślałam, że sprawdzę to dla Was, bo wiem, że dużo z Was pyta mnie w ogóle o jak dbać o sylwetkę, jakieś właśnie, o jakieś moje sposoby i tak dalej, więc byłam ciekawa, jak to zadziała i myślałam, że skoro jestem osobą, u której waga cały czas utrzymuje ten sam poziom, nie mam żadnych wahań, spadków albo, że tak powiem, skoków wagi, dlatego myślałam, że u mnie po prostu ta odpowiedź na pytanie, czy te plastry faktycznie odchudzają, no będzie taka rzetelna i odczyt tego będzie łatwiejszy. Właśnie z racji na to, że mam cały czas tą samą wagę ciała. No i co Wam chciałam powiedzieć? Może najpierw Wam powiem, o co chodzi z tymi plastrami. To są plastry, które przykleja się na śródstopie. I jest tutaj kuracja 5-dniowa. W miarę potrzeby można też właśnie więcej dni zrobić. Trzeba większą ilość dni poprowadzić tą kurację. Trzeba wtedy dokupić takie pudełeczko, bo w takim pudełeczku jest 10 plaster, czyli 5 takich opakowań, w którym jest właśnie na dwie stopy ten taki plaster. Plaster jest taki... Kurczę, już no właśnie nie mam ich, bo skończyłam tą kurację. Plaster jest taki, że no myślę, że zaklei Wam całą śródstopie. Zakładamy go na noc na 8-12 godzin. I słuchajcie, na czystą stopę, później po zdjęciu plastra też myjemy tą stopę. I co Wam chciałam powiedzieć? Plaster jest biały, jak go przyklejamy i po nocy on się robi taki no nie brudny, taki się robi, słuchajcie, taki grafitowy, o, to jest właśnie grafitowo, taki szaro, brudny, no <laughs> niech będzie. I tak to wygląda. Plastry początkowo nie mają jakiegoś mocnego zapachu, jednak po całej nocy no, mają taki zapach mocno ziołowy. I tutaj czynnikami takimi, substancjami czynnymi jest tutaj zastosowany ocet bambusowy, ocet drzewny, turmalin, wyciąg z drzewa eukaliptusowego, wyciąg z grzyba agaricus, chitosan i skrobia kukurydziana. Producent też pisze, że plastry detox foot patch przeznaczone są do oczyszczenia organizmu z toksyn. Mają również działanie odchudzające, zalecana jest 5-dniowa kuracja i właśnie w zależności od potrzeb kurację powtórzyć. No i wiecie, tam jak kobiety w ciąży są, czy tam w okresie karmienia piersi, to nie jest zalecane. Tak samo jeżeli macie właśnie jakieś tam stopy z rankami lub jakieś uczulenia na któryś ze środków, no to też wiadomo, że nie można ich używać. Sposób właśnie użycia: przed przyklejeniem plastra upewnij się, czy stopa jest czysta, zdejmij warstwę ochronną, przyklej plaster na środku stopy, tak by ściśle przylegał. No i właśnie 8-12 godzin go noś. A i wsuń na to skarpetki, no też tak robiłam. No i co Wam chciałam powiedzieć? O ile o efekcie właśnie tej detoksykacji ciężko mi powiedzieć, to znaczy tak, na pewno było wzmożone oddawanie moczu po tych plastrach, bo budziłam się ze 2 razy w nocy i tak właśnie łączę ten fakt z tym. Tak naprawdę, żeby tak stuprocentowo powiedzieć, czy to w jakiś sposób oczyściło mi organizm, musiałabym mieć jakiś miernik, czyli nie wiem, na podstawie badania krwi, czy coś takiego mogłam to określić, bo tak no naprawdę ciężko mi po jakichś tam fizycznych rzeczach powiedzieć, ale co do odchudzania mogę się odnieść absolutnie, więc na pewno jesteście ciekawe, czy dało to efekt. No i muszę Wam powiedzieć, muszę Was <laughs> zmartwić, że moja waga jest idealnie taka sama, jak była. No i po prostu, no, tak jak zwykle sprawdza się moja teoria, że tylko ciężka praca fizyczna, aktywność fizyczna, no i odpowiednia dieta jest w stanie zapewnić nam dobrą sylwetkę. Żadne suplementy, no niestety, no nie ma cudów. I to tylko potwierdziło tą moją teorię. No mam nadzieję, że tutaj przynajmniej jeżeli będziecie kupować coś takiego, to weźmiecie pod uwagę to, żeby po prostu się nie napalać na wielki efekt odchudzający. No ale tak szczerze mówiąc, dziewczyny, jeżeli będziecie jadły, nie wiem, 10 kilo czekoladek, czy myślicie, że nie wiem, czy to, czy tabletki, czy jakieś inne rzeczy pomogą wam schudnąć?
No, trzeba to przemyśleć, tak, i nie iść na skróty. W każdym bądź razie produkt dla Was przetestowany, że tak powiem, mit a propos niego obalony. Nie wiem też, jaki jest koszt i gdzie można dostać te plastry, no bo tak jak mówię, schwyciłam je od babci, trzeba było znaleźć w internecie. A w zasadzie nie jest to produkt popularny, bo właśnie szukałam i tak nie za bardzo mogłam go znaleźć. No, dobra, to tyle. Taki krótki filmik, taka uwaga i moje doświadczenia związane z tymi plastrami. Buziaczki, pozdrawiam Was gorąco, pa pa!